Hej, cześć, witajcie w czwartej ścianie, ja jestem Wiktor, dziś razem ze mną jest Paweł i Max.
Cześć, dzień dobry.
Heja, heja.
A dzisiaj mamy kolejne omówienie kolejnego odcinka Mandaloriana sezonu drugiego. I co? I przejdźmy sobie od razu do gadania o nim, tak bezspoilerowo najpierw, bo teoretycznie dużo się działo. No, można powiedzieć, że ten odcinek był jednym z ważniejszych pod kątem fabularnym, ale to zaraz się o to pokłócimy. Już, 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 już czekałem, aż Paweł wyskoczy, żeby mi powiedzieć, że, że to był typowy filler, ale to zaraz się, Pawełku, pokłócimy, spokojnie. W skrócie, najpierw jak? Podobał się, czy nie podobał się?
No fajny, fajny filler, bardzo ładny filler, który, który jednak jak na filler dosyć fajnie nam rozwinął postacie i wątki, ale to dalej był piękny filler. I nie, fajny, drugi najlepszy odcinek w tym sezonie, więc, więc spoko. Jedyne co mi nie grało to sceny akcji, jak byli w bazie, one były strasznie pocięte, chaotyczne i brzydko zmontowane. Ale nadrobiło później sceną pościgu i później tą sceną, jak Mando sobie latał i strzelał i robił piu-piu w kosmosie. Więc nie, ogólnie spoko, miało kilka złych rzeczy, jak żenujące żarty z Baby Yodą jedzącym Oreo i żygającym później, to było koszmarne.
Ale się w końcu zwróciło.
Tak, ten mały zielony zbrodniarz to powinien umrzeć.
Ale to tylko dziecko.
Tak!
Zauważyłeś, że on w każdym odcinku coś je? Ale dosłownie każdy odcinek zaczyna, kończy się jedzeniem.
No, bo to jest zbrodniarz mały wstrętny.
To tylko dziecko.
Eee, nie.
A co jeśli on wyrośnie na dyktatora y, równego Huxowi?
Oczywiście, że tak będzie, przecież to widać, on ma zapędy straszne.
To będzie ten Dark Yoda, ten Steve Yoda, co był w Clone Warsach w tym w siódmym, w szóstym sezonie.
O Boże! A ja bym coś takiego zobaczył. On był super. Ten demon taki.
No, ale ogólnie odcinek fajny, ogólnie fajny. Ja, mnie, mnie się tam podobało. Nie można za dużo narzekać, oprócz jednej rzeczy, ale to już spoilerowy.
Wiadomo, wszyscy wiedzą jakiej.
No, to już spoilerowej części.
Mi się tak średnio podobał. Na tym etapie czuję, że ta cała polityka wydawania odcinków co tydzień zaczyna trochę ciążyć Disneyowi. Dlatego, że ja bardzo nie lubię zapowiedzi czegoś, co będzie nie na następny raz, tylko na drugi raz. Czyli wiecie, zapowiedziano Ahsokę i teraz musisz przeczekać ten tydzień, ten filler, no soft filler, żeby się pojawiła Ahsoka dopiero na następny odcinek. To samo jest z Bobą Fett.
Ale wiesz, ten filler cię nie boli jakby. Pierwsze dwa odcinki mnie autentycznie bolały w oczy i we wszystko, jakie oglądałem, a ten nie boli, ten jest nawet fajny.
No nie boli aż tak bardzo, bo dostałem w zamian całkiem ładne sceny pościgu, które wyglądały kapitalnie i wybuch tej całej bazy. No może masz rację, Paweł, scena strzelanin w środku, no to wymagało... Zdecydowanie Howard zrobiła to o wiele lepiej, moim zdaniem.
Mhm, totalnie tak.
I, i tyle. I no Gina Carano jest okej.
Fajny ma w ogóle, fajne ma zwieńczenie wątku swojego na końcu odcinka.
Tak, to, to, mi, to mi się podobało. No i Baby Yoda, który zauważyliście, że to nie będzie chyba spoiler, ale on już jest comic reliefem i on jest już tylko i wyłącznie po to, żeby przyciągnąć tę młodszą widownię. Dlatego, że on nie... Je,
Ale on był taki od pier- samego początku.
Nie! Jego moc... Nie, słuchaj, on na początku był, on na początku był stary mistyczną postacią. Jego moc kompletnie się nie rozwinęła w tym zasadzie. Ja czułem, byłem pewien, że on zrobi jakiś, nie wiem, błyskawicę chociaż walnie, czy, czy jakąś mo- moc użyje, ale kompletnie nic się takiego nie stało. To jest po prostu dzieciak. Urocze są scenki, jak on łazi, na samym początku robi z tymi kablami, albo jedzą razem zupę, ale już ten żart zjada...
Bardziej on od tej drugiej połowy pierwszego sezonu się taki zrobił.
One były super, bo pokazywały, tak, pokazywały relację ojciec-syn i to już nie oszukujmy się, to już jest relacja ojciec-syn, a nie tylko opiekun.
A jakby relacja ojciec-syn wyglądała tak łagodnie jak w Mando przy naprawie czegokolwiek.
<laughs>
So, sobota ósma rano, wstawaj Baby Yoda. Mamy bojowe zadanie. Kurwa, płaską szesnastkę, a nie nasadową. Debilem jesteś? Tak to wyglądało, ale było nawet znośne.
Jak dla mnie odcinek był trochę za krótki i tyle mogę powiedzieć.
A właśnie według mnie nawet podchodzi pod troszeczkę za długi.
A to ja, to ja będę między wami całkiem, bo dla mnie ten format czasowy był idealny akurat w tym odcinku. Było wszystko, co powinno w nim być i nie było za długo, nie było przynudzania, nie było przeciągniętej akcji, tempo było fantastyczne według mnie i, i, i czasówka jakby tego odcinka bardzo dobra.
Nie wiem w ogóle, czy zauważyliście, ale tam od kiedy mówią, że zostało dziesięć minut, to równo dziesięć minut minęło do wybuchu, więc też tak, takie, takie fajne spojrzenie. Ale nie, dlaczego za długi? No, bo trochę już jak y, uciekali, to trochę mi się już to ciągnęło. Tak, już się zastanawiałem, kiedy to się skończy. Jak powiedzieć, że już jesteśmy prawie w tym, y, w tym mieście na Nevarro, no to, no to już wiedziałem, uff, dobra, kończy się. Ale no troszkę to długie dla mnie było, ten, ta, ta scena ucieczki, nie? Ta pościgu. W ogóle to było już takie, takie perfidne, takie żałosne pokazanie, tu nie żałosne pokazanie, tylko pokazanie, jak żałośni są szturmowcy, że jeden na drugiego wpada dopiero na samym początku pościgu.
O bo nie, <laughs> to było takie, ja już, ja miałem z tyłu głowy głos Walaszka, debil, patrz jak jedziesz, kurwa! Ale ma to swój ogromny minus, mianowicie szturmowcy nie mają żadnego, nie stanowią żadnego, absolutnie żadnego zagrożenia. Ja nie wiem, dlaczego oni nie mają takiego cela, to znaczy...
Biali szturmowcy nie.
Wie, no dobrze, ale ja nie wiem, dlaczego oni mają tak kiepskiego cela, ja nie wiem, czy to są synowie Bogdana Bonera czy kogoś, ale po prostu...
<laughs> Ej, ale Bogdan, Bogdan Bonner się już nauczył celować.
Tak, ale wytłumaczenie z Rogue One, dlaczego nie mieli, miały kiepskiego cela, no to okej, bo ich chroniła moc bohaterów. No ale tutaj no nie sądzę chyba, że Baby Yoda coś zdziałał, ale no on jest poza tym. On się...
Ale nie, bardzo dobrze, że oni pokazali, że go odstawiają gdzieś i jego nie ma do końca. I to...
No właśnie, on się uczy w szkole i zjada makaroniki, więc...
No i to, i to właśnie bardzo dobrze działa.
A to już, nas, to już drugi raz tak robią, zauważyłeś.
Ej, to dwa jedyne dobre odcinki w tym sezonie, więc coś jest na rzeczy.
Może, może na następny raz też.
No, zostawi Ahsoce i, i, i poleci.
Ahsoka go zrzuci z klifu, powie this is Sparta i będziemy mieli piękny ten...
Ahsoka już się wiele razy e, tym takimi bobasami opiekowała, jak nie wiem, była ta Rochta Hat, Rotta Hat i Później kto tam jeszcze był?
Jest tak, syn Jabby był, były te dzieci czułe mocą, e, potem w tym, w mieście, co Soa, Saw Gerrera spotkała, potem w Rebelsach, kolejne dzieci czułe na moc, więc no trochę tego było. Ale nie, ja czuję, że, że Filoni zrobi z Ahsoki drugiego Yodę, ale tego Yodę z Imperium kontratakuje, bo Ahsoka, w sensie ona już nie potrzebuje mieczy świetlnych tak naprawdę, bo ona już jest tak, taką no, mistrzynią mocy jak Yoda był, że nie potrzebuje miecza. I to dobrze z drugiej strony, ale ja czuję, że Filoni nie pozwoli sobie, żeby jego waifu nie odpaliła mieczy. Jak już tak gadamy o Ahsoce.
<laughs> Oczywiście, że odpali.
Oczywiście, że odpali. W sensie,
Wiesz co, najlepiej by było, jakby on tam przyjechał do tej Ahsoki, a ona by siedziała w fotelu nieżywa.
Jak Altair, o!
co do tego, co mówiliśmy, w sensie Paweł uważa ten odcinek za stuprocentowy filler, my z Max, Max uważa za soft filler, a ja nie uważam tego odcinka za filler. Może zróbmy tak, ja wam przedstawię swoje argumenty, dlaczego nie, nie uważam tego odcinka za filler, a wy się po prostu odniesiecie.
No spoko.
Tak, przede wszystkim e, dlaczego to nie jest filler, bo mamy pokazane najważniejsze wątki, które będą ciągnięte już potem do końca. Mamy podsumowanie tych wątków z poprzednich odcinków i mamy tak, przede wszystkim mamy Gina Carano, Cara Dune, której wątek został w Mandalorianie już zamknięty i będzie ciągnięty w jej serialu, czyli że po prostu ona dołączy do siły nowej, sił nowej rebelii, nowej republiki, przepraszam, nowej republiki, no i pewnie będzie z nimi tam działała jakoś. Po drugie, mamy Moffa Gideona, który wszyscy myśleli, że nie żyje. Dopiero w, no w sensie my wiedzieliśmy, że żyje i imperialni wiedzieli, ale Din Djarin, czyli nasz Mandalorian, nie wiedział. I dowiedział się dopiero w tym odcinku. Co spowodowało, że oczywiście on wiedział, że on będzie chciał lecieć po dziecko i po prostu dorwać to dziecko, więc od razu poleciał go uratować i dobrze, bo była potem fajna scena z tym statkiem, ale to mniejsza. I mamy jeszcze rozwinięcie całego wątku Moffa Gideona, dlaczego on polował na Baby Yodę, dlaczego przede wszystkim Baby Yoda jest taki ważny, bo tutaj obstawia, chyba wszyscy obstawiamy, że to będą klony Snoke'a, co?
Oczywiście, że tak. Przecież widziałeś, co było w tych słoikach.
No, to był Snoke, więc od razu tu już mamy y, początek First Order, co jest w sumie najważniejszym punktem e, fabuły jakby sequeli.
Ale nie dla tego serialu. Dla tego serialu to jest gówno, to jest rzucony smaczek.
Daj mi mówić, Paweł. Bo już się mówiło nawet, że dostaniemy w tym serialu zalążek First Order, no i dostaliśmy już, już yy, Snoke w słoiku. <laughs> E, mamy transfuzję krwi, mamy midichloriany, kuźwa. Ja, ja serio, jak y, usłyszałem słowo M, w sensie, że tam licznik M jakoś, bo w angielskiej wersji nie było słowa midichlorian w tym odcinku, to od razu sobie pomyślałem, ej, czy, czy, czy to na pewno Jon Favreau pisał ten odcinek, a nie George Lucas? <laughs> Bo to, bo trochę takie Lucasowe było, nie? Było, był ten, był C trzy P O pseudo, więc było po prostu czuć, jakby to był, jakby Lucas to robił, nie? Ale co dla, dla, do ważnych części fabuły, dla fabuły w sensie całego serialu. No, przede wszystkim mamy ten wątek, że Gideon będzie polował na dziecko i pojawi się w przyszłych odcinkach, tworzy nową armię, to nowe imperium, ten nowy porządek i okaże się, że pewnie zaraz, że do, dostaniemy Sheeva Palpatina, kurde, zaraz yy, się pojawi pewnie ten Ian McDiarmid na chwilę.
No ale nie możesz tego, Nie możesz o tym mówić, bo tego nie wiesz.
Ale no wiem, że tego nie wiem, ale tak to wygląda, jakbyśmy zaraz mieli to dostać. W sensie...
Jeżeli dostaniemy, to ja powiem wtedy, że ten odcinek nie był fillerem. Na ten moment, póki tego nie dostaliśmy, to jest dla mnie fillerem z dosyć, z dosyć ciekawymi, z dosyć ciekawymi rozwiązaniami fabularnymi, które są na ten moment smaczkami i nie, nie, nie pchającymi jakby bohaterów w żadną ze stron. Natomiast jak się przerodzą w jakiś, w jakiś wątek faktycznie fabularny na większą ilość odcinków, czy na dalsze, dalszy jakby czas trwania serialu, no to wtedy stwierdzę, że okej, to był zaczątek fabuły, to nie był filler. Na ten moment to filler.
Okej, to ja się mogę w takim razie z tym zgodzić i to sobie podsumujemy wtedy na koniec sezonu. Dobra?
No i spoko.
No i spoko, no dobra, to ja już nie mam żadnych takich, no ja nie mam takich tych, w takim razie już yy, zastrzeżeń do tłumaczenia, no bo skoro tak się umówiliśmy, że zweryfikujemy to na koniec sezonu, no to najbardziej, a nie, to tak może, żeby teraz powiedzieć, żeby zweryfi- żebyśmy potem to zweryfikowali, to ja obstawiam, że no, że ten wątek laboratorium zostanie pociągnięty dalej i się wyjaśni właśnie, że to Snoke albo coś innego, dostaniemy, że Baby Yoda jest, yy, dostaniemy wyjaśnienie, że jest czuły na moc, Ahsoka, no to wyjaśni, no to pewnie, nie? Dostaniemy tą nową armię Gideonu, co wyglądają jak Death Trooperzy z Rogue One yy, i to mi się akurat podobało, jest w ogóle Giancarlo Esposito na te pięć sekund, na które się pojawił, to zrobił jeszcze większe, wra- zrobił ogromne wrażenie, tak samo duże jak w dwóch ostatnich odcinkach pierwszego sezonu. On, nie wiem czemu, ale jak on zawsze pojawia się na ekranie, to ja mam wrażenie, że on naprawdę jest, wiecie, on, on po prostu ma taką prezencję, że jak on gra złą postać, to ty wiesz, że ta postać jest zła do szpiku kości i ty nawet nie musisz się z tym kłócić. Ty, o, on cię po prostu całą prezencją przekonuje, więc, więc to mi się bardzo podobało. I ja jestem ciekaw, jak oni rozwiną właśnie ten, no jak rozwiną ten wątek First Order, ale no to, to tak jak już powiedzieliśmy, zobaczymy w przyszłym odcinku. Ale dobra, mm, z takich rzeczy może, co z tego, co się podobało, może przejdźmy do tego, co się reszcie nie podobało, bo już wiemy, że Pawłowi się Baby Yoda nie podobał, ale czy i te sceny akcji, ale czy coś jeszcze oprócz, ale czy coś oprócz tego.
Boże, te midi-chloriany nieszczęsne, po co oni do tego wracają? Dlaczego? Przecież Rian Johnson już ładnie wytłumaczył, że te midi-chloriany to nic nie znaczą i że jest jakaś taka mistyczna siła w naturze, moc, która wszystkich wiąże i jest super. Po co te midi-chloriany? No panie Favreau. Ja, ja sam lubię prequele bardzo i uważam je za o wiele lepsze filmy od oryginalnej trylogii.
Ale proszę nie przeklinać.
I bardzo szanuję George'a Lucasa za to, że je robił, ale po co te midi-chloriany? Dlaczego? No ja nie jestem w stanie tego zrozumieć. No i wiesz, no fanserwis typu właśnie klony Snoke'a w słoiku. Nic nam to nie dodało, jakby fajnie, że są. Znaczy fajnie, no są po prostu. Średnio mi się to podobało.
A ja się zawiodłem. Ja byłem pewien, że to są... Ja byłem pewien, że to jest aluzja do tych całych legend y, nazistowskich eksperymentów, Ale...
A to, to oczywiście przecież Imperium no to są naziści, więc, więc co ty to, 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 to masz...
No właśnie wiadomo, no kurczę, no nawet Hitlera własnego mie-, no nawet mieli swojego ducze słynnego.
Mają nawet, bo przecież poprzedni odcinek, no to Cyjanek, no to norma, więc...
I ten, jeszcze mi się nie podobała jedna rzecz. To, że na początku odcinka mamy pokazane, że ten jeden z gości, który naprawia, naprawia statek i będzie zdrajcą i coś tam zrobi złego, a później mamy wielcy cliffhanger, że mu założył nadajnik. No kto by się spodziewał?
Jak już tą scenę pokazali, że się patrzy, to ja pomyślałem, oho, od razu coś z tym będzie, już, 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 już człowiek wie, że tutaj...
No... To było źle, źle napisane po prostu. Ale tak ogólnie nie ma, nie ma za bardzo na co narzekać.
Zawsze jest taki knur jeden.
Knur.
<laughs>
Dlaczego według mnie jest to soft filler, a nie po prostu sam filler? Pełnoprawny odcinek taki, wiecie. Mianowicie zasada polegała na tym, że Mando ma podróżować od punktu A do punktu B, czyli po prostu ma poznać Ahsokę Tano i super. I tak by wyglądał prawowity odcinek. Tylko że no coś mu się niszczy w statku, nie wiem, Baby Yoda jak zwykle zrobił coś z tą maszynką, cytując klasyka.
No nie, no bo został pan, ten pan Zbyszek, pan Janusz, typowy mechanik, mu tak naprawił.
Czesiek hydraulik po prostu nie, nie udało mu się, no i wiesz, bez faktury zrobił, no bo z fakturą drożej i wiesz.
No a, a z fakturą byłoby drożej, no.
No z fakturą byłoby drożej, no to Mando nie chciał. No i lądują do starych przyjaciół, przychodzą do niego, mówią: siema Mando, a wiesz co Mando, zrobiłbyś dla mnie jedną rzecz? No i robią tą rzecz. I właśnie zrobiłbyś dla mnie jedną rzecz, to jest takie, to jest sidequest, właśnie poczekajcie.
No i każdy odcinek na tym polega. Chcesz czegoś, to zrób coś najpierw dla mnie, a ja ci to dam.
Nieprawda!
To jest sidequest typowy.
Ma kiepską formułę, która w zasadzie mo- za bardzo się rozciąga i nie trzyma ciebie w napięciu. To nie jest tak, że teraz przebierasz nogami i mówisz, kurczę, co będzie dalej. Dlatego mi się nie podoba strasznie.
No i dlatego ten serial ma kiepską formułę.
Dlaczego nie jest to dla mnie typowym fillerem? No mianowicie, że dostajemy o pewne poszlaki, co będzie dalej. No jest Moff Gideon, czyli ten wielki highlight i czarny charakter. Mamy wspomniane midichloriany, mamy pokazanie o, właśnie w słoiku klonów Snoke'a i mam nadzieję, że będzie to jeszcze jakoś poruszone. Jeśli to będzie tylko takie, że ej, patrzcie, powstają, no to w sumie to jest dalej soft filler. Mamy tam jakieś spiski, które pokazują, że może będzie coś się działo dalej, ale no nie popychają fabuły do przodu. Zobaczcie, że po prostu postaci się pojawiają, ale nie przechodzą żadnej drogi. Moff Gideon się po prostu tylko... Gina Carano tak, ale dalej to jest tylko side quest. Wydłużone sceny akcji, które wyglądają naprawdę ładnie, to one to po prostu dalej są no, standardowy odcinek yy, Mando, który zapowiada dużo, jest ogromny hype i ile jeszcze w ogóle zostało odcinków?
Cztery. Jesteśmy w połowie.
Cztery. No to czuję, że teraz maszyna naprawdę ruszy i przynajmniej dostaniemy Ahsokę czy coś.
No bo masz tak, następny odcinek robi ci Filoni, potem prawdopodobnie Favreau albo Rodriguez, yy, potem ci siódmy, siódmy ci robi Famuyiwa i finał właśnie albo Favreau, albo Rodriguez, więc...
No to jakby finał robił Rodriguez.
Każdy by chciał, żeby finał robi, robił Rodriguez, ale on ostatnio nie robi, jak, jak coś robi, to nie robi finałów, nie, on nie lubi Historii.
<laughs> No to, no to prawda akurat.
I tak o wiele większy hype mam na ten Rekin i Lawa nowego niż, niż na jakikolwiek odcinek Mando.
Dajcie mi maczetę w kosmosie.
Machete, go get the bastard.
Gdzie jest maczeta w kosmosie?
Ja chcę Elon, Elona Muska w Mandalorianie. Ej, wyobraźcie sobie Elona Muska, który y, jest tym jakimś najbardziej znanym budowniczym statków w Gwiezdnych Wojnach.
<laughs> Prawie jak Otis, najbardziej znany budowniczy wind. Oni by się, oni by się dogadali. Ja sobie wyobrażam, że wiesz, stoją sobie na Coruscant i jak to jest być budowniczym statków? Dobrze? Nie ma tak, że dobrze czy niedobrze.
Ej, tak jak, jak ten, jak w Ataku Klonów wjeżdżają windą, nie? Na początku. <laughs> I Obi-Wan sobie z Otisem gada, a nie z Anakinem. I jak to jest być mistrzem Jedi? Dobrze? Ale według mnie nie ma tak, że dobrze albo że nie dobrze.
A propos Otisa, tak już zbaczając z tematu, jest easter egg w Assassinie Origins do Otisa.
No w Origins jest, prawda.
Nie, skry- skryba w opałach.
W Valhalli jest, jest easter egg do Harry'ego Pottera.
Dotarłeś, Paweł, do tego, tego miejsca? Czy jeszcze nie?
Którego?
A to nie, to ci nie zaspoiluję. No mianowicie jest jeszcze coś innego poza Anglią.
To już tak y, zbliżając się ku końcowi, to może sobie, Maksiu, pospekulujmy. Co, co byś tam chciał zobaczyć, czego, co, co, co chcesz po prostu dalej widzieć?
No ty wiesz co, ja, ja chcę Boba Fetta, jejku, i dlaczego go zatizowali w pierwszym odcinku, jak dalej się nie pojawia? Mówiłeś, że on ma mieć jakąś ogromną znaczenie w tym sezonie, jest już, jest już połowa, jest już połowa w ogóle sezonu i nic kompletnie się nie dzieje z nim.
Każdy tak mówił.
Ja nie wiem, co tam będzie. Najbardziej się jaram Ahsoką Tano, to znaczy jak ją przedstawię, ja wreszcie zobaczę, jak to będzie, jak, jak ona będzie wyglądała i...
O nie. Wreszcie zobaczymy, jak internet wybuchnie już tak na poważnie.
Wreszcie, wreszcie powrócimy do tych czasów z Last Jedi. O tym, jak to fandom jest zirytowany.
A mówi, że dwa tysiące dwudziesty nie może być gorszy.
Oczywiście, do wszystkiego się przyczepię, stary, nawet jak będzie ładnie zrobiona, a ja zakładam, że będzie naprawdę ładnie zrobiona, bo robi to Filoni i Filoni po prostu, ja już czuję, że on ma tam pięćset y, grafik koncepcyjnych i, i wiesz, i wszystkie ładne.
On już ma mokro w spodniach, więc...
Tak, i on wiesz, zawsze wstaje rano i mówi, ej, czekajcie, może jeszcze dokończę moje dzieło, nie jest gotowe. Czekajcie, zrobię tu jeszcze jedną tam ryskę. Czekajcie jeszcze, co... O, dobra, dobra, teraz ta... tutaj pomaluję jeszcze, jeszcze, je, jeszcze farbą, dobra, chyba jest dobrze. Nie, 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 czuję niesatysfakcję. No i zawsze tak będzie. Nie, czekam, że wreszcie popchnie fabułę do przodu, mam nadzieję.
No ja też chciałbym, żeby w końcu popchnęli fabułę bardziej do przodu. E, takie, no, wypowiedziane już w sumie życzenie to, żeby Ahsoka wzięła i zrzuciła Baby Yoda z klifu, tak jak Luke swój miecz w The Last Jedi. A Mando, żeby pojechał sobie gdzieś na Mandalor i, i walczył ze swoimi o swoich.
Byłoby to ciekawsze.
Ej, właśnie, żeby finał było odbicie Mandalore, to by było super.
Nie, no w tym sezonie nie, bo masz za wcześnie. Za wcześnie masz. To musiałbyś mieć odcinek, gdzie by mieli konfrontację z Moffem, odbijali mu Darksaber, później odbijali Mandalor przez co najmniej trzy odcinki. Cały sezon potrzebujesz na...
Właśnie, cały trzeci sezon mógłby się skupić na odbijaniu Mandalore. Byśmy właśnie wtedy dostali Sabine, byśmy dostali jej rodzinę, byśmy dostali, nie wiem, czy Gar Saxon żyje jeszcze, ale gdyby Gar Saxon żył, to, to byśmy właśnie Gara Saxona dostali, byśmy dostali tą y, Death Watch, tych co na Księżycu siedzieli wtedy i, i zabili tego.
Doktor Manhattan siedział na Księżycu, na Marsie też siedział. Na Księżycu też siedział, bo było...
Na, na Księżycu Mandalore y, ci wygnani mm, tradycjonaliści z Mandalore siedzieli. No, ale mniejsza. No i cały trzeci sezon mógłby tak naprawdę się skupić na odbiciu Mandalore, na całej tej religii, która była w, wtapiana w tego, w naszego Mando. E, i wreszcie by skończył. W ogóle ta scena, jak on, wreszcie pokazali, jak on żre w hełmie, że sobie lekko tak tylko podtrzymuje i, i je. Wreszcie to pokazali.
No to musi być strasznie niewygodne.
Jezu, nie, ja obstawiam, ja obstawiam, że on zdejmie tą puszkę wreszcie, bo się, bo się dowie, bo się przełamie. W sensie, jak oni, jak on zrozumie, że Mandalor to nie, Mandalorianin to nie jest jakby, jakby to nie jest religia, to wtedy, no, wtedy zdejmie ten hełm.
Zdjąłby ten hełm, konserwatysta jeden.
Ale w ogóle ten, spostrzeżenie odnośnie jeszcze poprzedniego odcinka, bo Katan to jest taka Julka z Twittera, a, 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 a nasz Mando to jest taka konserwatywka.
Jedyny minus tak naprawdę tego całego serialu już tak e, poza, poza tymi odcinkami głównymi, poza realizacją jakby ich, poza samymi, tylko behind the scenes, to że Pedro Pascal nie chodzi w ogóle w tej zbroi, bo bardzo często w bardzo dużej ilości przypadków to nie jest on, on tylko głos dogrywa, co mnie naprawdę wewnętrznie boli.
Pedro Pascal to nawet nie jest on.
No dokładnie, to nawet nie jest on. To nie on chodzi w zbroi, a to on powinien chodzić w zbroi. Ja, ja, ja tu apeluję, halo, proszę.
No wiesz, no Hugo Weaving też chodził cały czas w masce w V jak Vendetta.
Ale on tu nie chodzi. On, ale to nawet nie on, to in, inna osoba po prostu w tej zbroi łazi, więc...
Karl Urban tak samo w dredzie.
Ech, więc szkoda gadać.
Ale to nie jest potwierdzone chyba.
Jest potwierdzone. I w ogóle ciekawostka, y, scena finałowa y, w pierwszym sezonie, gdzie on jest cały zakrwawiony, to nawet nie musieli robić efektów, bo on sobie nos złamał i, i to ten, i po prostu był cały we krwi i, i nie musi nawet charakteryzować.
Ej, to tak jak Aragorn we Władcy Pierścieni w Dwóch Wieżach, jak tam kopnął, to tego kopnięcia nie było w scenariuszu i se złamał piszczel czy coś.
Taka ciekawostka, nie?
Bo on to sobie na planie Mandaloriana właśnie, właśnie kiedy sobie jednego dnia nie założył hełmu, tak było, nie? I sobie rozwalił <laughs> nos, bo chyba o drewno z, zarąbał, jak wychodził z tego, z, ze swojej y, przyczepy i <laughs> jak zobaczyli, że jest cały zakrwawiony, to od razu nagrali tą scenę y, zdejmowania hełmu. <laughs> Ale nie, ale akurat to super, bo to tak w sensie, no, no, no wiecie, no kontuzja, ale akurat w idealnym czasie, w idealnym momencie.
To tak samo było z walką z Ryanem Goslingiem, z oficerem K w Blade Runnerze dwa tysiące czterdzieści dziewięć, jak go z-, z-, rzeczywiście uderzył Harrison.
No, e, w ogóle yy, wiem, co mi się nie podobało w tym odcinku. Ta, fret, ta fretka, czy co to było?
Co to było w ogóle? To było tak smutne, jeju.
To było tak przeklęte, to cursed, totalnie cursed, okropnie to wyglądało.
To było <laughs> przerażające. Ale to było takie smutne.
Jakby to wyglądało jeszcze tak słodko jakoś, w sensie tak porządnie, ale to,
A to wyglądało jak, nie wiem, z, z lumpa jakaś zabawka za trzy złote za kilogram.
to było jak y, futro z y, po prostu czerwonymi tymi szpileczkami wbitymi i tyle.
No, paskudne.
Dobra, y, z tym paskudnym akcentem będziemy kończyć. <laughs> e, oczywiście za tydzień prawdopodobnie pojawi się kolejne omówienie. Chyba że odcinek będzie tak okropny i będziemy tak y, wzburzeni, zniesmaczeni, że...
To tym bardziej się pojawi.
<laughs>
Nie wiem, czy zauważyliście, drodzy widzowie, ale od kilku materiałów staramy się unikać przekleństw. Nie zawsze wychodzi, ale się staramy. A jak odcinek następny będzie y, słaby, to, to ja się nie będę ten ograniczał wokabularnie.
Przynajmniej kopa nas nie, nie dowali, więc...
To w zasadzie za każdym razem, jak Paweł będzie przeklinać, będzie cenzura This is the way albo I have spoken.
No, ale to lepiej, żeby zrobili dobry odcinek.
A, i tak, jeszcze co zauważyłem, Baby Yoda tutaj wreszcie się odzywa, bo cały czas coś gada.
<laughs>
Ale nie wiem, czy zauważyłeś, on tutaj najwięcej dźwięków wydaje, to zwie...
To, to chyba już mamy dźwięk cenzury. <laughs> Jak ktoś będzie przeklinał, to to podstawimy. Dobra, no to co? Ja byłem Wiktor, dzisiaj razem ze mną był Paweł
Nareczka, hej!
i Max.
Siema, siema.
Zapraszamy do śledzenia naszych kolejnych odcinków, do słuchania. Możecie również nas słuchać na Spotify i różnych tego typu platformach podcastowych. Do usłyszenia w następnych materiałach. Cześć!